Jest tu typ.
Gdzie?
Słyszysz, jak chodzi?
Po prawej.
Ja ogólnie zużyłem sześć skrapów, jo? Do naprawienia całej Timberwolfa.
Leży.
Dobrze. Nie lutuj, nie lutuj, nie lutuj, nie lutuj.
No, nowy.
Jest u góry jeszcze gość.
A?
No, to jest baza w ogóle typów.
Jo?
Nie ma nic. Czekaj, widać go tu? Nie. Typy bazę sobie w mieście robią dom.
Jaka baza zarąbista, ty.
Fajnie wykminione w sumie. Gdzie on jest?
Tupie.
Ej, typek tam chodzi.
Typek, no widzę, widzę.
To ma u góry jeszcze jedno łóżko.
Nowy jest.
Dwóch!
Yy, Jarek.
Dwóch typków. Dawaj, Adi.
Nowy, nowy, no. Nie, ja nie chcę, no dobra.
Wiesz, widzę tą twoje... Dobra, ja wezmę twoje łóżko, jo?
Jak się złożymy, to się tak wkurwia. Idzie do ciebie.
Czekajcie.
Nice.
Seba, na razie zostaw te łóżka.
Nie, ja tu muszę zrobić ten.
Bo nie wiadomo, jak oni wrócą.
No jedno tylko muszę wziąć twoje.
Dobra. No co miał?
Dobra, chyba mam w miarę ogarnięte.
O, okna mam.
Przerzucali coś sobie.
Okna mam.
No i zajebioza, widzisz, worth it.
Teraz jeszcze tu brakuje filara.
Myśl, co myślisz, Seba?
Jak stoję za ammo, stoję dobrze.
Seba jest ok? Co myślisz?
To widzę, mówisz?
Czy jest ok?
Idziemy dalej.
Nie, tu jest trochę mała dziura, nie?
Idę, idę.
Ta.
Dobra.
Może go więzienie.
No, więzienie jest spoko, ale jak tam ktoś jest, to jesteśmy w dupsku, serio.
Damy radę, kurde. Patrzę na lornetce.
Jak coś, to pod wodę, pod wodę, home i trzymasz powietrze, ile się da.
Ta. Czekaj, ja patrzę, rozglądam się. Wiesz, że są clear.
Wnętrza nie zobaczysz raczej, bo tam jest tam.
No, ale nie widać, żeby ktoś przebiegał.
Tą łódkę stoi po prawej?
E, po prawej? Tak. Policyjna.
Dobra, płyniemy. Ty, z Vipera da się strzelać w... Dobra, spoko.
Tego tam generała.
O, chyba ogarnąłem, Sebek.
Czekaj, ja ci tu położę łóżko ze sklejmuj zaraz, jo?
Tam już jakaś broń leży.
Dobra, biegnę, biegnę.
E, Yuri znalazłem, biorę.
To jest zombie.
Widzę, czerwone łóżko jest twoje.
Dobra. Chyba ogarnąłem, Seba.
Czekaj, zabiję go.
No, masz.
Jo, może być. Jo, jo.
Idę na górę.
O, knife z niego, butterfly.
Ta jest tutaj dobra.
Butterfly.
Dobra, to git.
Mam drugi ząbek. Eee, Kajdanki mi drapnęły.
Ja mam metal sheeta.
O chuj chodzi.
Jednego.
I rzucę. No. Przerób go. I kask
O
O, zombie.
mam do przerobienia.
kurna, weź.
Idę się odlać.
Wezmę, wezmę, wezmę. Chodź tu!
Y?
Dobra, jest na mnie.
Mam maczetę na metal scrapy.
Ginął. Są tylko ubrania.
Jeszcze raz ciuchów nie, ciuchów nie.
Ciuchy nie, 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 nie. A, to też ciuchy. Ciuchy.
To nie ma.
Ciuchy. I ciuchy. Jak chujowo.
Dobra, idziemy stąd. Tędy chodź. Jest typo, nie widzisz?
Gdzie?
Za domem, żółtym tutaj. Jest gościu.
Żółtym?
Tak, już jest na ulicy gdzieś tam. No w tym takim kremowym, jasnym, żółtym.
Aha, dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Pierwszy z lewej.
Dobra, idziemy go wyjaśnić na pizdę.
Dobra, ja ogólnie idę do miasta, jo?
Jesteś z Rosji, śmieciu?
Ognisko się tam pali.
Na trzeciej, nie? Patrz, bo to przewaga.
O, mamy dwie białe kamizelki, jo? W sensie to deserty.
Nie widzę go tu w środku.
Zniknął ten typ stąd.
Gdzieś spierdolił, sto procent.
No.
Tylko nie wiadomo gdzie.
Tepował się do domu, mi się wydaje.
Albo tak, no.
Hashtag Walter White nie ma.
Widzę, widzę dwóch typów, dwóch typów!
Gdzie? Info.
Za tym kościołem, tam, gdzie ja byłem. Wracaj, mówią coś, mówią coś. Chodź do mnie.
Ja cofam, cofam stąd, czekaj, bo mnie zombie gonią, stary.
Od tej strony, gdzie ja byłem. Dwóch typów, jeden na pewno uzbrojony.
To widzę.
Biegli razem, obok siebie, więc...
Leży.
Czekaj, mam tysiąc zombie na sobie. Widać, bieg, biegnie drugi.
Ja widzę.
Leży. Zabiorę.
On miał manierkę chociaż. Znaczy uzbrojony.
O.
Takie gówno trochę.
No ale coś tam... A, łuk to był, dobra.
Szkoda ammo na samego typa było.
Cały czas tu chodzą na dole.
A co oni tam wysadzili?
A, a, mój, lu mój lód chcą zebrać, który jest tam przy sandbagach, bo ja się wywaliłem.
Oni płot wysadzili? O fuck.
Skąd ładują? Co? Ej.
Aha.
O fuck, padłem. LOL, z R P G dostałem.
No nie! Kur...
Jak, jak, co się stało? Powiedzcie.
Ja nie mam te, tego.
No z R P G strzelili w wieżę, no.
Chyba po bazie jest.
Tele, teleportujcie się do mnie.
Ja jestem. No wysłała... Aha.
Jak ty masz yoshek po prostu?
A.
Bez O?
Tak. Masz.
I widzę też już akcepty. Zepniemy od razu ładnie.
O kurwa.
Gdzie oni są?
Zamykaj te drzwi. Halo. Oni są wszędzie, właśnie jest ten problem.
Leży. Ja pierdolę, przez przypadek wypadłem na dół. Zebrali mój lód już? Ofycy.
Zamykaj drzwi. Jak tu się dostaną, to już jest po bazie, totalnie. I nie lecz, bo się nie da tak strzelać.
Zabiłem typa. Zabiłem typa.
Ja idę do góry.
Drugi dostał. Jest po lewej. Ładuję do kolejnego. Zginąłem. Nie ma ich?
No chyba wszyscy. Nie ma. <clears throat>
Tak obsa zostawili pajace.
Kurde, tylko na górę by trzeba było się dostać, żeby itemy nie zniknęły. Chyba w ten. Chyba nic więcej nie mają.
Ja, tylko my, my się nie dostaniemy.
Cały lód leży u nas. Jest krowa, dajcie mi krowę, rozwalcie te ten. To gówno tam co stoi.
Yy, krowa masz.
No, musimy tylko ścianę tutaj postawić i podłogę. Kiedy on wróci, wiecie coś?
Ja ten generator tu postawił.
Nie.
Nie wiem.
To jest, co, gdzie? Kurwa.
Strzelają.
Dobra, dostał trzy banie. Ja mam dziewięć procent życia. Nawet nie wiem jak się do góry dostać, kurde. Drabiny nie ma. Bez jaj. Tu jakieś antybiotyki. Ten generator trzeba rozwalić. Rozwalam generator. Idę po apteczki. Coś przypłynęło. No i temy chyba przypadną. Z góry.
Za drzewem jest jeden.
Nie mają, oni się tutaj... Czemu ich tutaj tyle jest teraz?
No bo to oni są właśnie.
Ło. Ładne?
Nie widzę typa.
Aha. My nie mamy wieży połowy, ta?
Mhm.
Aha, już czaisz, nasi sojusznicy do nas strzelają, nie?
Co ty dajesz?
No.
Może po prostu tam się osadzili.
Leżę! Spec Ops, kurna! Wypadł. O, granat leci.
Co?
Co? Hm.
O co chodzi?
Granat.
Typek leży. Ten co rzucił granat.
Zajebiście.
Tam jest chyba jeszcze jeden.
Nie. Oni ogólnie, ogólnie są tak do tego, do wybijania.
A ja się wbiłem w takie miejsce.
Jestem.
Leżeć, kurwa.
Co? Co się dzieje?
Zabiłem jednego typka, który nam granat rzucił.
Ogólnie jeżeli chodzi o bicie się, to my mamy większe szanse, bo mamy pełną amunicję, a oni muszą biegać po to eku, które tracą właśnie.
Zabiłem tego ziomka. Ze snajpy dostał strzałka. Miał sn- broń. Miał.
Już szybko to brać, bo tu zaraz przyjadą. Po lewej, ty.
Gdzie?
Za drzewem. Tu zabrałem drzewo.
Padł. Tam widzę chyba jeszcze jeden.
Trafił mnie, fuck.
No nie mamy jak do niego strzelać, bo jest za drzewem.
Dobra, dobra, ja żyję.
Tam na kolce uważaj, nie?
Wiem. Czekajcie, szybko sobie tego Timberwolfa ubiorę, może go trafię.
O, podniósł coś, podniósł coś za tej belki.
Widzę go. Leży.
Leży. Kurwa, te dzwony bijące.
I oni sobie gdzieś tutaj w pobliżu ten spawny już porobili. Typek leży z latarką za drzewem, nie? Czy gdzie? Bo tak tam światło świeci. O kurw. Ten, ten. Ten typek tam cały czas kampi.
No i kurna, jak?
No, nie zdążyłem do ciebie z bandażem podejść. No maj ma typie. No, ja się lekko wychyliłem, strzała dostałem. Znowu.
Gdzie on jest?
Yy, tam w bazie tamtych typków.
Może tam R P G-em strzelić.
Damn, son.